Cześć, ja jestem Zuza, a to kolejny odcinek z papierowych gierek. Dzisiaj wracamy do naszej przygody w Shadow Rainbow Realm Solo RPG. I okej, pamiętam, że ostatnio wyszliśmy jak trochę tchórze z lochów, znaczy ja wyszłam, nasza postać, i bo tam nas ktoś nieźle obił. I postanowiliśmy, że powędrujemy sobie do tej wioski, żeby kupić smakołyki, <laughs> żeby kupić trochę miksturek, wykupić ich tam cały sklep i będziemy szczęśliwi, happy i wszystko. Więc bezpośrednio przechodzimy do tej wioski, Small Village. Okej, i w wiosce możemy sobie odpocząć. Tak, to jest, już wam pokazuję, gdzie to jest. Mamy, za jedną monetę możemy odpocząć i możemy kupić wszystkie zjadliwe rzeczy z sekcji 5.0, więc odpoczywamy. Nie wiem, jak działa odpoczynek, w sumie nie jest to do końca opisane w tej grze, ale zakładam, że po prostu HP nam się odnawia. Za jednego golda to się opłaca, słuchajcie, to jest dobry deal. Dobre spanko nie jest złe. Więc ja sobie odnowię HP i wydam jednego golda i zaraz coś oczywiście kupimy do jedzenia na potem. Prowiant. Tak, dokładnie. Prowiant musi być. Co my tu mamy? Consumable z sekcji 5.0. Sekcja 5.0 to jest Equipment and Item. Więc mamy tutaj, to są consumable rzeczy. Poza Rainbow Crystal. Wszystkie poza Rainbow Crystal. I mamy kasy. Mamy obecnie 27 golda, a tutaj mamy koszt. Największe leczenie to jest Rainbow Potion za 7 golda. Kupimy takie 3. 3, czyli 21 golda. Dobra, dobra, ja sobie to od razu zapiszę. Czyli 21, czyli zostaje nam 6 golda. Czy ja mogę jakiś damage sobie tymczasowy zwiększający za 6 golda? Za 5 plus D10, to weźmy sobie za 6 Hot cup of coffee, czyli gorący kubek kawy dwa razy kupimy i to dodaje rzut D6 do jednego rzutu damage. I ja tak wezmę, bo to może nam całkiem uratować sytuację. Dobra, mamy to i wracamy do tych dungeonów, no bo bez tego nie ma rady. Inaczej się nie da. Inaczej się biznes nie kręci, jak nie ma dungeonów w grze o dungeonach. <laughs>
A bez pałacu nie ma pałacu.
Wchodzimy tu. Ja chyba nie będę podążać tą samą trasą, tylko wyjdę tymi drzwiami tutaj do tego pomieszczenia. Dobrze, więc... Okej, więc rzucamy, jak wielkie będzie to pomieszczenie. 19, sporo. I ile drzwi? 4. No to się nadaje, to da radę zrobić.
I już to rysuję. Dobra, i mamy to, mamy to. Jest wielkie pomieszczenie, jest potencjał. I zobaczmy, co nam się trafi w tym jakże pięknym pomieszczeniu. Więc rzucam kością. I co tu mamy? 4, czyli potwór. Potwór. No dobra. Zobaczmy, co tam nas chce zjeść tym razem. 11, ok, już myślałam, że będzie 19 albo coś. 11. Latająca siekierka cienia. Dobra, już chyba się z tym biliśmy kiedyś, tak mi się coś wydaje. Dobra, to ma 6 damage, nie damage, a 6 szóstką kością rzucamy przy damage'u plus 1 i ma 6 HP. Dobra, lecimy. Rzut na charyzmę. Na możliwy przerzut. Nie ma. Rzut na naszego Strange'a. 1. Ładnie. <laughs> Ładnie. I tu mamy D4 plus 1, czyli 5. Okej. Czyli zostaje mu 2 HP. Nie, 1 HP, bo 5. 1 HP. Tak blisko. Tak blisko jak ja.
Nie był ciebie nikt tak blisko.
Dobra. Dobra, to teraz jeszcze raz rzut na charyzmę. Zdany, czyli mamy w razie co przerzut. Rzut na Strange'a. Niezdany, ale mamy przerzut. I porażka. <laughs> 100% 1000. Zapisałam tu 0, bo mamy 0 golda. Czyż to nie piękne? Ale no to teraz atakuje nas ten gościu. No dobra, D6 plus 1. O nie, 7 HP. To strasznie dużo. To strasznie dużo. Dobra, rzut na charyzmę. Jest sukces, mamy przerzut. Rzut na Strange'a. Blisko, mamy przerzut. Jest sukces. No i tu już wygrywka, bo wiadomo, nawet będzie mieć 0. Nie no, 0 nie będziemy mieć, ale mamy 3, także łatwo. Tylko te 7 HP, strasznie to boli, strasznie to boli. Dobra, ja też sobie aktualizuję dane. Ale nie jest jeszcze tak źle. Jakbyśmy tak spadli do 20, to bym była naprawdę zła, ale tak to jest ok. Plus jeszcze możemy użyć miksturki, ale na razie tego nie chcę robić. Rzut na skarb oczywiście, bo bym prawie zapomniała. Rzut na skarb. 3, czyli 3 golda. Lecimy, lecimy ze zbieraniem pieniędzy od nowa. O, ja muszę jeszcze pamiętać o mojej umiejętności różowej magii. O umiejętności różowej magii, którą mogę zaczarowywać z potworki z HP 3 lub mniejszym, bo mam mądrość na tym poziomie. Tak. No dobrze. Wchodzimy do kolejnego pomieszczenia. Myślę, że przejdziemy się tu, w tę stronę.
I rzućmy sobie kośćmi. Co my tu mamy? Od razu drzwi i od razu wielkość. 3 drzwi i 17 wielkości. Duże te pomieszczenia. Jakieś takie wielkie te lochy, nie? Okej, powiem wam, że w tym momencie zorientowałam się, że zrobiłam pokój z 16, a nie 17 miejscami. Więc tak trochę słabo. No trudno, będzie 16. Trochę utnę tym lochom. No dobra, to drzwi zrobimy tu jedne. I tu chyba dwa. I tak w tą stronę nie będę szła, więc obojętnie. Tędy wchodziliśmy. Dobra, dobrze. Co w tym pomieszczeniu nas czeka? Rzućmy kością szóstką. Znowu potwór. Znowu potwór. Zobaczmy jaki. 19. Latający czarodziej cienia. Dobra, duchy. <laughs> O Boże, ale to jest straszny kozak. Dobra, to tak. HP 14 i damage D12 plus 3, on nas może w dwa ruchy zmiotnąć z planszy. No dobra, oby nam kości dopisały. Oby nam kości dopisały. I lecimy. Rzut na charyzmę. Niezdany. Rzut na stręża. Zdany ładnie. Kość D4 plus 1, czyli mamy 1, czyli 2 HP. Czyli ma całe 12. Jest dobrze. Rzut na charyzmę zdany. Rzut na stręża niezdany, poprawka niezdany. Czyli nas atakuje. Ojej, kość 12. Dobra, wszystkie kości z innej parafii, ale jakoś tak wyszło dzisiaj. I dobra, plus 3, 7, 10 HP. Dobra, to jest ten moment, kiedy ja będę się leczyć. Najpierw sobie zmieńmy na 20. I ja się leczę w tym momencie, no nie da rady inaczej. Więc co? I chyba użyjemy tego hop, jak będziemy mieć miss, nie miss, hit właśnie, jak będziemy mieć hita, uderzymy, to użyję tej kawusi. Kawusia zawsze jest dobra. Dobra, Rainbow Potion, D20 HP. 14, ładnie, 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 czyli 34, czyli prawie max. Jest dobrze, jest dobrze. I tu muszę sobie zmniejszyć ilość na 2.
Dobra, lecimy. Rzut na charyzmę. Niezdany. Rzut na stręża. Niezdany. Ajdź karamba, no dobra. 8 plus 3 to jest 11. Dobra, minus 11 jeszcze nie jest źle. Rzucamy. Rzut na charyzmę niezdany, rzut na stręża niezdany. 11 minus plus 3, czyli to jest minus 14, czyli łącznie minus 25, czyli jesteśmy na hita. Więc ja biorę tą miksturkę, kolejną, rzucamy na HP. 9, 9 minus 25 to jest minus 16, 34 minus 16. Dobra, na razie nie jest źle. Na razie jeszcze żyjemy. Jeszcze żyjemy. Zmniejszę sobie ilość miksturek. Jejku, no ten czarodziej to nas po prostu dobije. I jak tu wędrować po takich lochach? Jak tu tak ciężko? Trzeba mieć lepszą broń. Mi się wydaje, że powinniśmy mieć lepszą broń. To jest cel nasz najbliższy. Rzut na charyzmę. Sukces. Mamy przerzut. Rzut na stręża. Jest sukces. I mamy atak zwykły. Czyli mamy 2 i 3. Tak? Z podstawowego dajemy mu 9. Do 9 zbijamy. A jeszcze mamy gorącą kawusię, więc D6 damage'a. No, super rzuty dzisiaj, nie? Po prostu perfekcyjne rzuty. Śmieszki takie, że nie wiem. Ale przynajmniej nas nie zaatakował, to jest o tyle już plus. Dobra, rzut na charyzmę. Sukces. Rzut na stręża. Nie sukces. Przerzut. Nie sukces. Kurde. 9, nie, 6, 6, czyli 9, czyli 25. Znowu minus 25. Jesteśmy na jeden atak. Ja nie chcę znowu umrzeć, nie chcę tego powtórzyć, więc robimy sobie jeszcze raz rzut miksturkę. O kurczę, no, na to czekałam, na to czekałam. 19, czyli mamy tak naprawdę, jesteśmy na minus 6. Minus 6 HP mamy tylko. Na razie jakby od naszego obecnego HP. Super, cieszę się, cieszę się. Ale po miksturkach już ani śladu, więc niestety musimy sobie radzić teraz z naszą naturalną twardością i hartem. Rzucam na charyzmę. 5, porażka i 1, mamy sukces. Dobra, chyba znowu kawusia wejdzie. Rzut 4, czyli 5. Jesteśmy w stanie go zabić. 5 plus 5, czyli 10. Ojejku, jak ja się cieszę. Dobra, poszedł won. Do widzenia, nara, pa, proszę nie wracać. Tam są drzwi. Tak się striggerowałam, dobra. Okej, pokonaliśmy go, ale zużyłam naszą kawkę. Ojejku, powiem wam, że chyba kolejny skok w bok poza te będzie.
Poza dungeony, ale ja nie mam w ogóle kasy. To jest najgorsze, że ja nie mam pieniędzy. I to jest chyba w tym najgorsze, bo nie mam sobie nawet jak kupić. Kupiłam te miksturki, które w sumie no to będą uratowały mi życie w tej grze. Ale no poza tym to nie mam co kupić, nie mam za co i w ogóle. Dobra, rzut na skarb. No, rzuty się nie trzymają. Rzuty się nie trzymają. To jest dobry moment, żeby skończyć ten odcinek. Kończ waść, wstydu oszczędź. Po prostu.
Kończ waść, wstydu oszczędź.
4 golda. No pięknie. Cudownie. I minus, słuchajcie, 6 HP, żebym nie zapomniała, bo zapomnę zaraz. Czyli mamy 28. To jeszcze nie jest tak źle. To nie jest tak źle. To jest jeszcze, myślę, że jeden pokój obskoczymy. Tak mi się wydaje. Ale już na pewno nie w tym odcinku. No, powiem, przeciwników nam dało takich emocji, co niemiara. Zużyłam wszystko, cały ten prowiant, cały prowiant zjedzony, smaczny był, potwierdzam. <laughs> No, tymczasem dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Trzymajcie się i do następnego odcinka. Pa, pa, cześć, pa, pa!